Drodzy ósmoklasiści, jeżeli marzycie o szkole, która świetnie przygotuje Was do egzaminu maturalnego i zapewni wstęp na uczelnie wyższe, jeśli chcecie w czasie nauki poznawać świat, dobrze nauczyć się języków obcych, uczestniczyć w projektach społecznych, a także pracować w wolontariacie, to trzecie Liceum Ogólnokształcące imienia Marii Konopnickiej we Włocławku jest właśnie dla Was. Zapraszamy serdecznie.
Ja nazywam się Paweł Mys, jestem nauczycielem informatyki w trzecim liceum ogólnokształcącym. Generalnie uczę przedmiotu informatyka, informatyka rozszerzona, edukacja informatyczna i w tej szkole myślę, że warto przyjść tutaj, poszerzać swoją wiedzę i umiejętności z zakresu informatyki, chociażby dlatego, że po pierwsze mamy dosyć dużo osiągnięć, już mamy laureatów, medalistów konkursu, mamy też drugie miejsce w drużynowym programowaniu w ogólnopolskim konkursie drużynowym programowaniu komputerów. Specjalizujemy się tutaj w takich językach jak język C, C++, tworzenie stron internetowych w języku HTML, także JavaScriptie. To jest pierwsza klasa, poziom pierwszej klasy. W kolejnych latach będą to jeszcze inne języki. W sumie tych języków uczniowie u nas poznają około 8. Mówię około, bo w zależności jeszcze od tego, kto ma jakie zainteresowania, czy uczęszcza to zajęcia dodatkowe, czy nie, to poznaje albo więcej, albo dokładnie te 8 języków. No cóż, bazę mamy wystarczającą na to, aby programować komputery, aby odnosić sukcesy. Tak jak mówiłem, tych sukcesów troszeczkę mamy w tym roku. Młodzież, która u nas jest zainteresowana, ma możliwości realizacji swoich pasji na zajęciach dodatkowych. Spotykaliśmy się w tym roku szkolnym 2 razy w tygodniu po zajęciach lekcyjnych. Na przyszły rok myślę, że to samo będziemy mogli realizować. Bierzemy też udział w projektach unijnych. Mieliśmy projekt unijny Koła Programistów. Dzięki temu też mieliśmy okazję poznać innych uczniów, inne szkoły, które też brały udział w tym projekcie z naszego województwa. No i muszę powiedzieć, że całkiem ładnie na ich tle wypadliśmy, bo uzyskaliśmy w konkursie takim realizowanym 3 tytuły laureata i 2 medale. Także zachęcam do kierunku informatycznego, do rozszerzania tego kierunku, a także do zdawania w przyszłości tego przedmiotu na maturze, bo informatykę, jak pewnie wszyscy wiedzą, można na maturze zdawać.
Myślę, że to przede wszystkim tutaj u nas mamy ten zakres delikatnie rozszerzony jeszcze z informatyki, który teraz w obecnym czasie jest bardzo pożądany. No, można iść do liceum, ale również iść trochę w tą stronę bardziej informatyczną, jeśli ktoś tą przyszłość jednak w tą stronę kieruje swoją. Więc to tak jest dodatkowo, nie tylko ta fizyka, ale jednak coś więcej, coś, żeby rozszerzyć te swoje horyzonty.
Zajmujemy się tworzeniem stron internetowych, programowaniem w różnych językach, tworzeniem programów, rozwiązywaniem różnych problemów.
Braliśmy chociażby udział w Mistrzu Programowania. Jest to konkurs ogólnopolski, w którym biorą udział zarówno uczniowie liceum, jak i profesjonalni programiści. Mogliśmy się zmierzyć z tym na lekcjach, na zajęciach dodatkowych, ale też dużo sami w domu, też indywidualnie, ale mogliśmy liczyć na duże wsparcie tutaj od szkoły, od naszego SOR-a, więc na pewno to było widać. I wyniki też, mi się wydaje, rezultaty pozytywnie.
Tak, kolejnym konkursem będą teraz Giganci Programowania, on się dopiero zaczyna, także liczymy na kolejne sukcesy, bo konkurs kończy się dopiero w przyszłym roku bodajże.
Tak, w styczniu.
Ósmoklasistko, ósmoklasisto. Jeżeli jeszcze nie dokonałeś wyboru profilu, zapraszamy Cię do klasy biologiczno-chemicznej w LMK. Jesteśmy nastawieni na uczenie nowoczesne, interdyscyplinarne. Chcemy przekazać jak największą wiedzę z zakresu biologii po to, aby każdy nasz absolwent, każdy absolwent klasy biologiczno-chemicznej nie tylko dostał się na studia związane z biologią, ale także świetnie sobie na tych studiach radził. Żeby nasza oferta, która była jeszcze atrakcyjniejsza, wzbogaciliśmy ją o zagadnienia dotyczące biotechnologii. Biotechnologia jest w tej chwili działem nie tylko biologii, ale także i techniki, który najprężniej rozwija się. Jest to dział interdyscyplinarny. W związku z tym, poznając zagadnienia dotyczące inżynierii genetycznej, biologii molekularnej, inżynierii biomedycznej, będzie można poszerzyć skalę wyboru swoich kierunków studiów także o na przykład inżynierię biomedyczną, kierunki politechniczne i każdy wybrany kierunek medyczny. Dlatego zachęcamy do aplikowania do klasy biologiczno-chemicznej z dodatkowymi godzinami biotechnologii.
Sądzę, że głównym powodem, dla którego ja przynajmniej zdecydowałam się na biol-chem w LMK, były naprawdę dobre opinie, jakie słyszałam o tej szkole i przede wszystkim o profilu biologiczno-chemicznym. Muszę przyznać, że nie zawiodłam się, ponieważ głównie tutaj chodzi o lekcje prowadzone przez panią Michalską, która naprawdę idzie własnym tokiem i przygotowuje on nas tak mocno do egzaminów. Nie trzymamy się sztywnego podręcznika i uważam, że jest to naprawdę dobra decyzja, żeby w taki sposób prowadzić nas przez tą naukę. Na pewno wiążę swoją przyszłość z medycyną, ze studiami medycznymi i myślałam o byciu psychiatrą, ale ogólnie studia medyczne otwierają naprawdę wiele możliwości, także o specjalizacji jeszcze pomyślę później. Już na pierwszym roku nauki tutaj mogę powiedzieć, że na pewno. Oczywiście to wszystko zależy od osobistej pracy włożonej przez ucznia, ale z takimi nauczycielami, jakich mamy teraz, to będzie na pewno prostszy i przyjemniejszy proces ta nauka.
To coś tutaj robimy, po prostu nie skupiamy się tylko i wyłącznie na tym, co jest w podręczniku, tylko faktycznie realizujemy takie też tematy, które są inne i widzimy obrazki, więc nie mamy tylko samego tekstu, tylko po prostu widzimy, wiemy, jak co wygląda i nie jesteśmy zamknięci tylko w sumie w słówkach, tylko widzimy też trochę bardziej przestrzennie, więc myślę, że to jest taki najważniejsza rzecz, przez którą wybrałam ten profil.
Bonjour, bienvenue, buenos dias, bienvenidos. Pierwsza L z poszerzonym francuskim, pierwsza L z poszerzonym hiszpańskim. Kochani, to było zawsze, jest i pewnie będzie liceum o zabarwieniu humanistycznym. Mamy tutaj ogromne tradycje sięgające dziesiątek lat. Język francuski, troszeczkę krótszy język hiszpański. Mam tę przyjemność, że jestem absolwentem tej szkoły i zarazem nauczycielem obu tych języków. I moje serce jest tak na pół, tak jak te mapy. Po jednej stronie Francja, po drugiej stronie Hiszpania i uczę tutaj tych dwóch języków. Pięknych języków, nie potrafię wybrać, który piękniejszy, oba mega ciekawe. Czekamy tu na Was, mamy nadzieję, że wybierzecie dobrze. Po wielu latach wracamy do tradycji języków w formie rozszerzonej. Będzie to taka namiastka klasy rozszerzonej, gdzie będziecie mieli okazję poznać dogłębnie nie tylko język, ale także i piękno kultur, które za tym językiem stoją. No i w przypadku języka francuskiego, i w przypadku języka hiszpańskiego w zasadzie nie mam czym mówić, to są piękne kultury, Pełne wielkich postaci historycznych. Do dzisiaj z przyjemnością wybieramy także te dwa państwa jako kierunki tras wakacyjnych, a my chcemy Wam przybliżyć narzędzie, dać do ręki klucz, żeby poczuć się obywatelem świata, dumnym również z tego, że będziecie absolwentami LMK, z piękną wiedzą o pięknym świecie i w pięknych językach. Przychodźcie, zapraszamy, czekamy. Os esperamos, on vous attend.
Nic nie kumasz francuskiego? My nauczymy Cię kumać po francusku. Kilka faktów. 321 milionów. Tylu frankofonów jest na świecie. 123 miliony to liczba osób, które uczą się języka francuskiego bądź studiują w języku francuskim. Rok 2050. Do tego roku, według wyliczeń, język francuski będzie oprócz angielskiego pierwszym wiodącym językiem na świecie. 32 kraje, w których język francuski jest językiem obowiązkowym i oficjalnym.
FIFA, Międzynarodowy Komitet Olimpijski.
ONZ i Międzynarodowy Komitet Czerwonego Krzyża. NATO, Unia Europejska.
Światowa Organizacja Handlu, Europejska Agencja Kosmiczna.
Rada Unii Europejskiej.
Lekarze Bez Granic, Europejska Organizacja Badań Jądrowych CERN.
Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej i Interpol.
Słuchajcie, to tylko 14 organizacji z ponad 50, w których język francuski również jest językiem oficjalnym. Marzy się Wam kariera międzynarodowa, francuski będzie jak ulał. A słuchajcie, nie wiem, czy wiecie, ale z Uniwersytetem Mikołaja Kopernika w Toruniu i z Politechniką Gdańską nasza szkoła ma podpisaną umowę. To, co widzicie, to tylko mały wyjątek z 70 programów, z których możecie skorzystać z różnych dziedzin, żeby studiować w Polsce w języku francuskim i uzyskać podwójny dyplom polsko-francuski. Więcej informacji na Campus France, z którym nasza szkoła współpracuje.
Marzy Ci się kariera prawnicza?
Jesteś fanem serialu Sposób na morderstwo?
Chcesz być jak Annalise Keating?
Klasa pierwsza F z rozszerzonym angielskim o profilu prawniczym jest dla Ciebie. Minęła pandemia. Chcemy wrócić do wymian wyjazdów studyjnych, ciekawych wycieczek do krajów francusko-hiszpańskojęzycznych. Mamy nadzieję, że zawitamy Was na naszym pokładzie.